W tym odcinku Kwadransa Akademickiego zaprezentujemy Wydział Nauk o Zdrowiu i Kulturze Fizycznej. Wiodącymi kierunkami na tym wydziale są ratownictwo medyczne oraz pielęgniarstwo. Ratownictwo medyczne to kierunek dla osób, które chcą pomagać innym. W trakcie nauki studenci zdobywają elementy wiedzy przydatne w codziennej pracy. Później mogą pracować bez problemu w wielu placówkach zajmujących się ratownictwem.
Kierunek ratownictwo medyczne na naszej uczelni funkcjonuje od początku trwania Wydziału Medycznego. Mogę powiedzieć, że jest to elitarny kierunek, ponieważ uczymy na nim, jak ratować życie i zdrowie drugiego człowieka. Generalnie studenci mają bardzo dużo zajęć praktycznych, no bo jest to kierunek praktyczny, które realizowane są zarówno tutaj w salach ćwiczeniowych i te sale są naprawdę wysokiej wierności, ponieważ mamy bardzo dobry sprzęt jakościowo, ale te zajęcia są również realizowane w szpitalu, czyli już z takimi prawdziwymi pacjentami, mają bezpośredni kontakt z ludźmi i dokształcają swoje umiejętności praktyczne.
Głównie kształcimy tutaj na poziomie praktycznym. Studenci tutaj od początku, czyli od pierwszego roku, mają zajęcia praktycznie. Zaczynają tutaj zajęciami bardzo podstawowymi, czyli na pierwszym roku pierwsza pomoc, kwalifikowana pierwsza pomoc. Na drugim semestrze zaczynają włączać się tutaj przedmioty związane z tak zwanymi medycznymi czynnościami ratunkowymi, czyli są wprowadzani jakby tutaj do działań przyszłych jako ratownicy medyczni.
Studenci wybierają studia na kierunku ratownictwo medyczne w legnickiej uczelni ze względu na dobrą kadrę oraz praktyczny wymiar nauki.
Na naszej uczelni, mimo oczywiście wykładów, mamy bardzo dużo zajęć praktycznych, dużo sal, które są fajnie wyposażone w modele, dzięki którym możemy zobaczyć właśnie, jak zbudowane jest nasze ciało. Oprócz tego są też organizowane wyjazdy z Koła Młodych Medyków na sekcję zwłok, na której byłam osobiście 2 czy 3 tygodnie temu. Bardzo fajna sprawa.
Mamy dużo zajęć praktycznych, mamy wykłady, mamy ćwiczenia, które pokazują nam, jeśli chodzi różnego rodzaju budowy anatomiczne, jeśli chodzi o samego człowieka, jak się składa, z czego jest zbudowany. Jeśli chodzi o stricte ratownictwo medyczne, możemy się nauczyć różnych, jeśli chodzi o pomoc drugiej osoby.
Wszyscy tutaj instruktorzy są praktykami, czyli czynnie działającymi tutaj ratownikami medycznymi, więc z naszych tutaj historii, z naszych wyjazdów potrafimy przenieść pewne sytuacje i pokazać studentom jakieś stany zagrożenia życia, jakieś sytuacje niebezpieczne, z czym oni mogą się po prostu spotkać. Chcemy ich po prostu przygotować na ten element właśnie związany z zagrożeniami tutaj zdrowia.
Studenci znajdują później pracę w szpitalnych oddziałach ratunkowych czy w pogotowiu ratunkowym. Kamil pracuje w legnickim pogotowiu i poleca tę pracę młodszym kolegom.
Do pogotowia trafiłem natchnięty wydarzeniami, które spotkały mnie w życiu. Jako młodzieniec pracowałem jako ratownik WOPR-u. Tam jakoś ta działka z kwestii wtedy wówczas pierwszej pomocy przedmedycznej była działką, w której się najlepiej odnajdywałem. Po jakichś tam konsultacjach z kuzynem, który pracuje w zawodzie, postanowiłem studiować ratownictwo medyczne. No i potem po studiach wszelkie starania, aby dostać się do systemu Państwowego Ratownictwa Medycznego.
Na wydziale działa również Koło Młodych Medyków. To cenne doświadczenie jeszcze w trakcie studiów, a studenci zrzeszeni w nim biorą udział w wielu pokazach czy uczą innych udzielania pierwszej pomocy.
Na naszym wydziale funkcjonuje Koło Naukowe Młodych Medyków i to Koło Naukowe Młodych Medyków zrzesza ratowników medycznych. Mogą oni tam podnosić swoje kwalifikacje, wyjeżdżają między innymi na sekcję zwłok, gdzie zaznajamiają się z anatomią człowieka, organizują konferencje, w których też czynnie uczestniczą oraz prowadzą badania. Prowadzą również szkolenia z pierwszej pomocy i te szkolenia są rozpowszechnione tutaj na cały powiat legnicki, wręcz na całe województwo dolnośląskie i przeszkolili już łącznie ponad 4000 osób.
Zbieranie doświadczenia jest bardzo ważne z perspektywy pracujących już w systemie ratownictwa medycznego. Kamil udzielił kilku wskazówek.
Powiedziałbym, żeby przyłożyli się do nauki. MCR-y musicie mieć w małym paluszku. Przede wszystkim nie unikajcie praktyk, tam dowiecie się najwięcej. Nie unikajcie zajęć praktycznych w salach ćwiczeniowych, bo to jest najistotniejsze. Nie wzorujcie się na amerykańskich filmach, nie liczcie, że zawsze będziecie ratować ludzi. Czasami trzeba pojechać do kogoś, kto potrzebuje bardziej naszego wsparcia merytorycznego i duchowego niż spektakularnych akcji ratunkowych.
Zawód ratownika wiąże się z dużą odpowiedzialnością i umiejętnościami.
Sam zawód ratownika medycznego, on w Polsce jest coraz bardziej doceniany. Praca może odbywać się nie tylko w służbie zdrowia, ale ratownik medyczny może być również zatrudniony w policji, w straży pożarnej bądź też innych służbach mundurowych, gdzie również będzie realizował swoje zadania.
Same studia są bardzo intensywne, dużo godzin, przede wszystkim dużo godzin praktyki, ćwiczeń, umiejętności jakichś tam twardych, manualnych, ćwiczeń z manekinami, pozorowanych scenek. Nie są to studia nudne, teoretyczne. Duży nacisk jest kładziony na praktykę, zapoznanie się studenta z obsługą bardzo ważnego w tym zawodzie sprzętu medycznego, z Samym profilem pracy, zarówno jak na oddziale ratunkowym, jak i w pogotowiu, w toku studiów wiele godzin praktyk w zespołach ratownictwa medycznego oraz na szpitalnym oddziale ratunkowym.
Studenci trzeciego roku biorą udział w zawodach, dzięki którym mogą zweryfikować swoje umiejętności.
Były to grupy, 5 grup trzyosobowych. Rywalizowali tutaj w kilku konkurencjach związanych właśnie z tokiem kształcenia, czyli z jednostkami zagrożenia życia, z dziećmi, tak, czy tam z jakimś wypadkiem tutaj urazowym. I grupa, która zwyciężyła, miała możliwość tutaj pojechania na mistrzostwa tutaj uczelni wyższych, gdzież zajęła 9. miejsce.
W tym roku przygotowano również specjalny program praktyk dla studentów tego kierunku.
W tym roku udało nam się uruchomić praktyki pilotażowe dla ratowników medycznych. Są to praktyki, w których ratownicy medyczni dostają wynagrodzenie. Mogą tutaj z przyznanych środków zakupić umundurowanie, sprzęt, z którego będą korzystać w ramach tych praktyk. Daje to tutaj też ewentualność i możliwość tak rozbudowania tych praktyk, gdzie ci studenci mają większą wiedzę, większe doświadczenie i zdobywają to doświadczenie właśnie za pomocą tych praktyk.
Drugim ciekawym kierunkiem na wydziale jest pielęgniarstwo.
Oferujemy studia pierwszego i drugiego stopnia. Studia pierwszego stopnia są studiami obejmującymi 6 semestrów i są skierowane do maturzystów. Natomiast jest możliwość kontynuowania studiów na studiach magisterskich drugiego stopnia, gdzie osoby, które uzyskały tytuł licencjata pielęgniarstwa, mogą kontynuować naukę. Jeżeli chodzi o studia na kierunku pielęgniarstwo pierwszego stopnia, na licencjacie, to oferujemy przygotowanie praktyczne do zawodu pielęgniarki. W trakcie studiów jest wiele godzin przeznaczonych na zajęcia praktyczne, na praktyki zawodowe i poza wykładami i teoretycznym przygotowaniem do zawodu oferujemy bardzo dobrą bazę szkoleniową.
Uczelnia oferuje w tym zakresie studia licencjackie oraz magisterskie.
Jest to bardzo ciekawa tutaj uczelnia ze względu na monoprofilowe Centrum Symulacji Medycznej. Pozwala nam zdobycie na praktycznych umiejętności oraz mamy bardzo dużo zajęć na szpitalu, dzięki czemu możemy zobaczyć, jak ta praca tak naprawdę będzie wyglądać po skończeniu tych studiów.
Nasi wykładowcy są bardzo przychylni, pomagają nam. Mamy zajęcia praktyczne, teoretyczne, praktyczne w Centrum Symulacji nowoczesnym, bardzo na nowoczesnych fantomach się uczymy, gdzie możemy naprawdę już wiele rzeczy zrobić. Mamy także praktykę w Szpitalu Wojewódzkim w Legnicy, gdzie pracujemy już z żywym człowiekiem, także jest adrenalina.
Absolwenci kierunku nie mają również problemu ze znalezieniem pracy.
Dyplom, który uzyskuje licencjat pielęgniarstwa, uprawnia te osoby do pracy w różnych placówkach służby zdrowia, w różnych podmiotach. Mogą pracować zarówno we wszystkich oddziałach szpitalnych, jak i poradniach, przychodniach i wszędzie tam, gdzie zatrudnia się pielęgniarki. Myślę, że w tym momencie bardzo ważne jest takie szersze spojrzenie na studia na kierunku pielęgniarstwo. Chodzi mi tutaj o zatrudnienie absolwentów. W tej chwili sytuacja demograficzna w Polsce przedstawia się w taki sposób, że jest bardzo duże zapotrzebowanie na zawody medyczne, zwłaszcza na pielęgniarki. I jesteśmy w tej chwili w takiej sytuacji, że podmioty medyczne dzwonią do nas, pytając się, kiedy nasi absolwenci kończą studia, bo mają już przygotowane dla nich oferty pracy i miejsca pracy.
Warto dodać, że niedawno otwarte zostało monoprofilowe Centrum Symulacji Medycznej. To zespół sal, które w pełni oddają szpitalne warunki i pomagają w całym procesie nauki. To projekt, dzięki któremu studenci mogą ćwiczyć w warunkach najbardziej oddających szpitalne realia. Jest tutaj na przykład sala wysokiej wierności, gdzie na specjalnych fantomach studenci uczą się, jak postępować z pacjentem w przyszłości. Centrum zostało uroczyście otwarte dokładnie 20 lutego. Dzięki niemu zmieniły się standardy kształcenia pielęgniarek w Legnickiej Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej im. Witelona. Dzięki temu pracownicy wydziału mogą w jeszcze lepszy sposób i częściej sprawdzać wiedzę i umiejętności w sposób rzetelny i obiektywny. Cały obiekt jest bowiem pod okiem kamer.
Bardzo dużo <laughs> mamy zajęć praktycznych, głównie tak naprawdę. Na każdym roku licencjatu są zajęcia właśnie w tych salach tutaj praktycznych, jak również są zajęcia praktyczne na szpitalu oraz praktyki dodatkowe. Więc jest to bardzo duża ilość godzin, ponad 2000.
To był dobry wybór, żeby móc się rozwijać. Wiem, że to jest dobry zawód na przyszłość, żeby mogła po prostu wszędzie znaleźć pracę.
Mamy wiele zajęć praktycznych, jak i teoretycznych. No i także mamy centrum symulacji, na którym możemy się uczyć na nowoczesnych fantomach.
No myślę, że jest to zawód na pewno z przyszłością. Jest to coś, co dostarcza człowiekowi adrenaliny.
<laughs> Satysfakcji, tak. Można się czegoś naprawdę nauczyć o drugim człowieku i sprawdzić też siebie.
Studenci mają również wiele praktyk, m.in. w legnickim szpitalu. Przygotowanie do samodzielnej pracy trwa od miesiąca do 3. W tym czasie to już wykwalifikowane pielęgniarki, które możemy spotkać na wielu szpitalnych oddziałach.
Było naprawdę bardzo dużo zajęć i praktycznych, i takich teoretycznych. Tutaj mogliśmy sobie przećwiczyć wszystko na fantomach. Później dopiero jak poszliśmy do szpitala, to mieliśmy prawdziwego, żywego człowieka. Tak? I naprawdę było tyle tych godzin, że ja po studiach bardzo bez problemu zaczęłam pracę w zawodzie.
Program kształcenia został oparty na wytycznych zawartych w rozporządzeniu ministra nauki i szkolnictwa wyższego. Więcej informacji można znaleźć w informatorach oraz w punkcie rekrutacyjnym legnickiej uczelni. To już wszystko w tym programie, a w następnym opowiemy o pozostałych kierunkach dostępnych na Wydziale Nauk o Zdrowiu i Kulturze Fizycznej.